Michał mówił mi ostatnio, że na koncertach, kiedy on wykonuje ten utwór, to ludzie mdleją. Ale grupowo. Tak?
Rośnie nam święty charyzmatyk.
Nie wiem, co to jest, natomiast tak się dzieje. Podstawą chrześcijaństwa jest 8 błogosławień. One są dziwne. Błogosławieni są ubodzy w duchu. Co to w ogóle znaczy? Panuje taka moda, żeby wyśmiewać religię. Leszek Miller udziela wywiadu i mówi: nie wierzę w gadające węże, płonące krzaki. Jest takie poczucie, że jak jesteś mądry, wykształcony, inteligentny, to generalnie musisz pogardzać religią, musisz pogardzać starymi opowieściami, bo to jest coś dla babci, które chodzą do kościoła.
To jest podcast Rachunek Sumienia, prowadzony przez Magdalenę Rigamonti i Tomasza Sekielskiego.
To jest Rachunek Sumienia. Magdalena Rigamonti Onet i Tomasz Sekielski Newsweek. Witamy.
Witamy, dzień dobry Państwu i nasz gość, profesor Marcin Matczak, prawdziwy profesor Marcin Matczak. Dzisiaj nie o prawie, Tomasz.
Ale będzie o filozofii, o Bogu, pewnie o Biblii, religii, bo z nami specjalista w tych tematach.
O Biblii. No właśnie, specjalista. Czyta pan codziennie Biblię, panie profesorze?
Czytam.
On tak na chybił trafił? Pan otwiera i
Na różne metody. Natomiast nie wiem, czemu czuję jakąś taką potrzebę, może nie zaprotestowania, ale wytłumaczenia się.
na różne, czyli na jakie?
Chyba wiem dlaczego, zaraz o tym powiem. Prawnicy zajmują się różnymi normami, nie tylko prawnymi. Zajmujemy się normami moralnymi, zajmujemy się normami religijnymi. Generalnie ja osobiście naukowo zajmuję się tym, co decyduje, że ludzie zachowują się w jakiś sposób. Czyli co powoduje, że zachowują się źle albo dobrze, jaką rolę odgrywają konwencje, jaką rolę odgrywa na przykład etykieta, jaką rolę odgrywają wszelkiego rodzaju wzorce, na podstawie których ludzie się jakoś zachowują, prawda? Dlaczego na przykład jedni jedzą nożem i widelcem, inni jedzą pałeczkami, albo dlaczego w języku są takie konwencje, a nie inne. Natomiast mnie oczywiście interesują tak zwane dawne opowieści, to znaczy interesują mnie na przykład opowieści biblijne, dlatego że uważam, że one są taką jakby skumulowaną mądrością ludzką. I jak to jechałem do was, to widziałem, jest chyba wywiad z Janem Peszkiem w Newsweeku, albo była jakaś taka zapowiedź tego wywiadu.
Ale to chyba stary się pojawił.
Może stary się pojawił, w każdym razie gdzieś mi się pojawił i tam było takie ciekawe zdanie, gdzie Jan Peszek, którego bardzo podziwiam, mówi: studenci pytają mnie nieraz, jak żyć.
Mhm.
A ja, żeby nie rozwlekać się, mówię fajnie. I ja rozumiem, co on mówi do mnie, bo to jest ciekawe i pewnie to jest jakieś takie życie kolorowe, natomiast dla mnie to jest trochę zbyt ogólna instrukcja.
Pana studenci pytają, jak żyć, panie profesorze?
Nieraz tak, ale to rzadko, ale to rzadko.
Aha. I co pan odpowiada?
No właśnie odpowiadam to, co teraz chcę powiedzieć, że taka instrukcja żyć fajnie jest jak na złożoność świata trochę za bardzo ogólna.
Mhm.
I ja od wielu, wielu lat zastanawiam się także, jak żyć dla siebie samego, nie po to, żeby komuś prawić kazania. I wydaje mi się, że to, do czego doszedłem dzięki różnego rodzaju lekturom i poznaniu rzeczywistości, to jest to, że życie jest, indywidualnego człowieka życie jest za krótkie, żeby samemu być sobie sterem, żeglarzem i okrętem, żeby samemu sobie wyznaczać te normy. I że warto sięgać do tych starych opowieści, bo one są właśnie skumulowaną mądrością pokoleń. I ja między innymi dlatego czytam, zresztą nie tylko opowieści biblijne, ale także inne opowieści dawne, dlatego że przecież elementy mitów, one się powtarzają w różnego rodzaju kulturach, bo wierzę w to, że to jest taka mądrość, która mi pozwoli w niektórych sytuacjach, kiedy nie wiem, jak żyć, znaleźć trochę dokładniejszą instrukcję niż fajnie.
Ale czyli według pana społeczność, naród, tak to nazwijmy, jest ważniejszy od jednostki?
Nie, nie uważam, że jest ważniejszy od jednostki, tylko no, mam takie wrażenie, że my mamy teraz taką dziwną modę, ja ją także śledzę, bo ja zajmuję się filozofią, ona da się wyśledzić, skąd ona się wzięła. To znaczy taka moda, moda filozoficzna, która się przekłada na życie, która się wzięła mniej więcej, tam się pojawiła w latach 60. razem z rewolucją seksualną, razem z postmodernizmem i ona jest kojarzona z ideologią tak zwanej nowej lewicy, która mówi tak, ponieważ przeszłość, tradycja, kościół to są źródła najczęściej opresji, zwłaszcza dla kobiet, bo to, ale nie tylko dla kobiet, dla mniejszości, dla tych, którzy zawsze byli w gorszej sytuacji, to walka z patriarchatem, z hierarchią musi być walką z tradycją. Dla mnie to był taki moment, w którym pewne cenne rzeczy zostały zmarnotrawione, trochę tak jak się wylewa dziecko z kąpielą. Znaczy ja rozumiem, dlaczego nowa lewica i dlaczego ruchy także liberalne muszą w pewnym sensie odpowiedzieć sobie na pytanie, czy tradycja, to co było kiedyś, jest dobre czy złe, bo tam jest bardzo dużo zła, nie ulega wątpliwości. Ale protestuję przeciwko temu, żeby to wszystko wyrzucić na śmietnik, mówiąc, ułożymy sobie życie na nowo, zbudujemy sobie swoją nową świecką tradycję.
Ale co, pan jest człowiekiem, który ziarna od plew może oddzielać w tej tradycji?
Mogę dla siebie, jeszcze raz podkreślam, wie pani, ja nie jestem prorokiem.
Mhm.
Niektórzy mówią, Michał Rusinek napisał kiedyś, że jest, nieraz mówię jak biskup, ale to nie o to chodzi. Ja dla siebie szukam.
No, nieraz jak biskup, nieraz jak prorok, nieraz jak polityk.
Ja dla siebie szukam tego, ponieważ no, jak mówię, chcę sobie odpowiedzieć samemu na pytanie, jak żyć i chciałbym wiedzieć w niektórych miejscach, co zrobić i wydaje mi się, że odrzucenie tej tradycji, takie całościowe, jest po prostu błędem.
Mhm.
Jest po prostu bardzo dużym błędem, bo tam jest naprawdę bardzo wiele rzeczy, które są niezwykle interesujące. Mogę wam powiedzieć na przykład, co ostatnio udało mi się wymyślić, bo może to jest jakiś przykład, który to pokaże. Jak wiadomo, podstawą chrześcijaństwa jest 8 błogosławieństw, prawda? I tam jest jedno, one są dziwne tak naprawdę, nie? Bo tam na przykład Jezus mówi, błogosławieni są ubodzy w duchu.
Co to w ogóle znaczy? Nie? Czy w ogóle z tego cokolwiek można wyprowadzić? Albo jest to błogosławieństwo, które mówi błogosławieni cisi, ponieważ oni na własność posiądą ziemię. I teraz to jest ciekawe, zagłębienie się takie historyczne w te kwestie, bo okazuje się, że to cisi, które tam jest, to po grecku to jest chyba słowo praus, które wcale nie znaczy, że ktoś ma być bardzo potulny, nie wiem, jakiś taki nie robiący krzywdy. Podobno to słowo było używane na określenie konia bojowego, który dał się okiełznać w tej swojej energii po to, żeby służyć i żeby móc na przykład się zatrzymać wtedy, kiedy mu się powie, że ma się zatrzymać, ale jednocześnie nie tracił tej swojej bojowości, prawda? Więc nagle okazuje się, że jeżeli, no bo jeżeli ja powiem wam, nie, odgrywając na rolę proroka, bądźcie cisi, no to nic nie mówi, ale jeżeli nagle okaże się, jak człowiek się zagłębi w to, że to słowo oznacza, że w pewnym sensie my musimy być zdolni do agresji, zdolni do tego, żeby na przykład siebie bronić, albo do tego, ale podporządkowanie jednocześnie po to, żeby ta siła została jakoś okiełznana.
No ale podporządkowani.
I my znamy takie sytuacje w historii. Są psychologowie, którzy analizują na przykład osobowości, nie wiem, Hitlera, Stalina, wielkich zbrodniarzy. Mówią, że to byli słabi mężczyźni na przykład. To nie byli silni mężczyźni, byli słabi mężczyźni i właśnie przez tę słabość musieli ją w pewnym sensie sobie, nie wiem, w jakiś sposób skompensować i skończyło się tym, czym się skończyło.
Którzy tą słabość...
Prawda? Więc daję ten przykład, bo jeszcze z jednego powodu, o tym chcę powiedzieć, żebym nie zapomniał. Wiecie, wydaje mi się, że w Polsce, nie tylko w Polsce, panuje taka moda. Ona jest bardzo popularna na całym świecie wśród intelektualistów, z których większość jest lewicowa i z których większość jest ateistyczna, żeby wyśmiewać religię i żeby wyśmiewać tę historię.
Mhm.
U nas to też jest modne. Nie wiem, Leszek Miller udziela wywiadu i mówi, nie wierzę w gadające węże, nie wierzę w płonące krzaki, z których dobywa się głos. To jest...
U nas w rachunku sumienia, tak, to był jego akt niewiary. Mhm.
Ja jestem z tym okej. On tak, on może, on nie musi, ale zobaczcie, w tym jest, to jest wyśmianie, prawda?
Mhm.
Nie, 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 bo z drugiej strony mówił pięknie o papieżu, mówił o tej tradycji, mówił o tym, jaką rolę papież odgrywał.
Okej, ale dobra, nie atakuję Leszka Millera, to jest sensowny człowiek.
No. Mhm.
Natomiast chodzi mi o to, że w tych słowach, zresztą tego jest cała masa, cała masa. Ja już kiedyś cytowałem, kiedy napisałem po tym moim eseju o świętach, taki trochę bardziej agresywny esej, w którym mówiłem, co kiedyś Jacek Dehnel mówił na temat religii, co wiele innych osób mówiło. Moim zdaniem jest takie poczucie, że jak jesteś mądry, wykształcony, inteligentny, to generalnie musisz pogardzać religią, musisz pogardzać starymi opowieściami, bo to jest coś dla babci, które chodzą do kościoła.
Nie za bardzo pan uogólnia?
Uważam, że jest taki trend, który ja chciałbym w pewnym sensie odwrócić, jeżeli to jest możliwe.
Mhm.
Znaczy chciałbym pokazać, że to nie jest materiał do wyśmiania, tak? Że ten gadający wąż, tak, który jest symbolem, który występuje w micie o grzechu pierworodnym, w wielu interpretacjach, na przykład w interpretacji Fromma, jest bardzo głęboką metaforą. Tak? Grzech pierworodny, jak mówią badacze literatury i historii, był prawdopodobnie zobrazowaniem tego, że kiedyś w naszym rozwoju ewolucyjnym myśmy uzyskali świadomość śmierci, tego, że umrzemy. Znaczy w tym sensie mogliśmy, zobaczcie, nasz język, w odróżnieniu od sygnałów językowych zwierząt, jest taki, że my jesteśmy w stanie mówić o rzeczach, których wokół nas nie ma. Zwierzęta nie. Zwierzęta mają język, który jest oparty na znakach indeksalnych, czyli generalnie coś musi być, na przykład niebezpieczeństwo, krzyk małpy, prawda? Niebezpieczeństwo, uderzenie ogona przez bobry, mają taki sygnał. My jesteśmy w stanie mówić o tym, co było i co będzie. To znaczy, że nasz mózg w pewnym momencie, nasz umysł rozwinął się tak, że uzyskaliśmy świadomość tego, że umrzemy, uzyskaliśmy świadomość tego, że będziemy cierpieć, a razem z nią uzyskaliśmy świadomość, że komuś innemu możemy cierpienie wyrządzić. Świadomie, prawda? I Fromm o tym pisze, pisze cała masa innych ludzi, więc jest to wielki symbol, na którego nie da się sprowadzić do gadającego węża. Tak samo ten płonący krzak w interpretacjach jest po prostu pokazaniem struktury, którą próbuje zniszczyć chaos, bo ogień jest chaosem, a drzewo jest strukturą. I w takiej symbolice bardzo dawnej, archetypicznej okazuje, jest to symbol struktury, której nie jest w stanie zniszczyć chaos.
Okej, ale
To jest ciekawe. Zwracam uwagę tylko, że to nie jest przedmiot, z którego koniecznie trzeba kpić, prawda? Być może wejście głębiej pokaże tam coś bardzo wartościowego.
szanuję interpretację. Pewnie każdy może mieć swoją, bo to jeśli już pozwalamy na interpretację, to pewnie...
A to jest postmodernizm właśnie, to o tym teraz pogadamy. Czy każdy może mieć swoją i czy każda interpretacja jest równoznaczna?
Ja nie twierdzę, że każda jest dobra, ale każdy może mieć swoją.
Tak.
Chodzi mi o co innego, znaczy, bo to wymaga bardzo już takiej głębokiej wiedzy, to o czym pan mówi. To nie jest tak, że to się wklepie w internet, zada pytanie czatowi GPT, a czat GPT odpowie tak szczegółowo jak pan profesor. I teraz moje pytanie. Po co tak napisali tę Biblię, żeby nikt nie rozumiał niczego i żeby trzeba było mieć wiedzę tajemną, aby zrozumieć to, co jest napisane w Biblii i się z niej nie śmiać? Nie, to jest pytanie zupełnie serio.
To oczywiście, to już odpowiadam. To dwie rzeczy najpierw. Pierwsza rzecz, czy to wymaga ogromnej wiedzy? Nie, to wymaga chęci szukania, której moim zdaniem nie ma. Wie pan, ja rozmawiam często z młodymi ludźmi, pyta pani o to, czy oni przychodzą, mnie o coś pytają, no i właśnie słyszę na przykład, tak, i słyszę takie określenie, wie pan, no ja to generalnie od religii, od w ogóle jakiegokolwiek myślenia religijnego dawno, dawno odszedłem czy odeszłam.
No jak żyć, no jak żyć, to dokąd zmierzamy?
No ja mogę pójść do lasu i mogę spojrzeć na drzewo, nie wiem, w trzcinie jest Pan Bóg, tam jest coś, co dla mnie jest wartościowe. Ja w to nie wierzę z jednego prostego powodu, dlatego że drzewo i trzcina nie powie mi, jak żyć, a jednocześnie nie jest żadnym materiałem, komunikatem, z którego ja mogę poszukiwać.
A Biblia mówi jak żyć, tak?
Natomiast moim zdaniem tak. Nie tylko ona. Dawne opowieści, jako skumulowana mądrość ludzi, mówi, jakiego rodzaju działania mają większą szansę powodzenia, a jakie mniejszą. Więc chcę tylko powiedzieć, że różnica jest taka, nie wymaga mądrości, tylko jakby w ogóle pewnego rodzaju chęci poszukiwania, której absolutnie nie ma, bo kompromitacja Kościoła, kompromitacja religii i śmierć Boga, o której mówił Nietzsche, spowodowała, że ludzie Mają dalej tę potrzebę, bo zadają te pytania. Natomiast szukanie odpowiedzi w trzcinie czy w drzewie moim zdaniem jest skazane na porażkę.
Panie profesorze, dobrze, dobrze.
Natomiast drugie, przepraszam, tylko druga, dlaczego oni tak to napisali? Wie pan, jest ludzie, którzy zajmują się starymi opowieściami, mówią, że niektóre opowieści muszą być tak skonstruowane, żeby ludzie na pewnym etapie rozwoju mogli je przyjąć. I <laughs> moja ulubiona opowieść dotyczy tego, że jak byliśmy mali, to generalnie nie byliśmy przygotowani, żeby się dowiedzieć, skąd się biorą dzieci. W związku z tym opowiadano nam o tym, że dzieci przynosi bocian.
Albo znajdowane są w kapuście.
Tak, no i teraz jeden z takich analityków mówi, dlaczego bocian? Dlaczego ptak?
No.
Dlaczego ptak z długim czerwonym dziobem?
Aha.
Mówi, po prostu pewnych rzeczy nie da się powiedzieć w sposób bezpośredni, dlatego że ktoś na pewnym poziomie jest nieprzystosowany do tego i w związku z tym trzeba o tym powiedzieć metaforycznie. Jest też taki dowcip, jak fizyk przychodzi do nieba i Pan Bóg mówi mu, witaj, bardzo się cieszę, że tu jesteś. I fizyk mówi, jak to? To ty istniejesz? Mówi, oczywiście, że istnieję, czytałem twoją ostatnią książkę i jest ona bardzo dobra, tylko tam są dwa błędy na stronie 470. Nie? Mówi, ale Panie Boże, dlaczego tak? Nie? Dlaczego przecież po co te wszystkie opowieści o gadających wężach czy płonących krzakach? Dlaczego nie może być inaczej? Mówi, a jak miałem opowiedzieć, mówi, niepiśmiennym pasterzom, mówi o cząstkach elementarnych albo o równaniach, które są potrzebne do odkrycia teorii względności. Wiecie, o co chodzi? To po prostu ta wiedza jest kumulowana od wieków i w jakiś sposób symbolicznie jest przekazywana. No i teraz no, trochę trudno jest mieć pretensje, że ludzie na pewnym etapie rozwoju myśli w taki, a nie inny sposób się komunikowali, ale starali się to zrobić i starali się dotrzeć do jakiejś instrukcji życia, która w tych opowieściach jest zawarta.
Okej.
Mówiłam ci, że profesor sporo wie?
Że co?
Że sporo wie profesor.
No nie, no to ja nie miałem żadnych wątpliwości co do tego.
No właśnie. Nie tylko o praworządności, nie tylko o prawie, nie tylko o Polsce, o ojczyźnie, tylko...
Jest takie też błogosławieństwo, błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
Tak.
Pan należy do tej grupy?
Tak, myślę, że należy. I to jest też bardzo ciekawe, bo pan w Braciach Karamazow jest ten taki fragment legendy o Wielkim Inkwizytorze, prawda? To jest coś, co Iwan tam w pewnym momencie zaczyna pisać i to jest fantastyczny przykład tego, co się też stało z religią i jakby jak ludzie z religią na to, jak reagują. Ta historia jest oto taka, że w Sewilli gdzieś tam w wieku XV nagle, gdzie działa Wielki Inkwizytor, nagle powraca Jezus. No i od razu zostaje wtrącony do więzienia. I Wielki Inkwizytor przychodzi do niego w nocy i mówi: po co przyszedłeś, po co nam to robisz? Myśmy sobie wszystko już ułożyli, a ty nam tutaj przeszkadzasz, prawda? I zaczyna z nim rozmawiać, o tej historii kuszenia, która tam jest na pustyni, gdzie Jezus był tam 40 dni. I tam mu pokazuje, że Jezus popełnił trzy błędy. I najważniejszy błąd, jaki popełnił, to był błąd, że odmówił cudu. Bo szatan go tam, prawda, kusi, żeby on tam zamienił kamienie w chleb i tak dalej. Mówi, to był twój błąd, mówi, bo ludzie potrzebują cudu, a ty im odmówiłeś tego.
No i pewna odpowiedź, czy pewna analiza, która wynika z tego Dostojewskiego, czy z tej historii o Wielkim Inkwizytorze jest taka. Jak jest cud, no to żaden wysiłek już nie jest potrzebny z naszej strony, prawda? To znaczy generalnie potrzeba przekonania, wiary czy nadziei w ogóle nie istnieje, no bo cud jest czymś, wobec czego pan zostaje obezwładniony, prawda? No, zdarzyło się coś nieprawdopodobnego, wszystko jest jasne. No i w pewnym sensie można powiedzieć, może pana wpędzić w lenistwo jakieś duchowe, no bo właściwie już nic nie więcej nie trzeba robić. Ja nie wiem, jaki jest sens tego, że właśnie tak te historie są opowiadane. Dlaczego akurat właśnie, dlaczego Jezus odmówił cud? Dlaczego nie chciał być spektakularnym, prawda, Batmanem albo Spidermanem, prawda?
No ale trochę tych cudów robił. Był tym spektakularnym Batmanem.
Ale robił je też w taki sposób, żeby one nie były bezpośrednio, prawda, jak tam odsyła tych ludzi, nie mów nikomu, prawda?
Mhm.
To nie było coś takiego, że on był Davidem Copperfieldem, nie? Że przychodził, prawda, pstrykał.
No ale wodę w wino zamienił.
No tak, ale to też była sytuacja...
W szczycie imprezy skończyło się i...
To prawda, ale to też ta historia wcale nie pokazuje, że ludzie przychodzili i mówili, słuchaj, może byśmy cię zatrudnili, prawda?
Mhm.
Tylko po prostu ludzie mieli dobre wino, więc chodzi mi o to, że to jest bardzo ciekawe, że te cuda nie były spektakularne, tak jak gdyby było coś ważnego w tym, żeby jednak siebie samego przekonać do dojścia do tych prawd. I tak jak mówię, wiecie, te historie są tak głębokie, że jest naprawdę bardzo trudno powiedzieć, że się je zrozumiało, ale wydaje mi się, że tam są poziomy, że można tam, tak jak z cebulą, można pewne warstwy odkrywać i mam nadzieję, że w przeciwieństwie do cebuli coś tam jest na końcu, a nie są nie tylko warstwy.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio.